Cześć, witajcie. Wiem, że euro nie poszło nam najlepiej, no ale musimy jakoś żyć dalej. Dlatego chciałem zaprosić Was w najbliższy wtorek, środę i czwartek na Sony PTZ Tour organizowany przez Sony Polska i firmę BEIKS, na którym będę miał okazję poopowiadać trochę o mojej pracy jako realizatora transmisji na żywo. Wspomnę o moich różnych przygodach związanych z live streamingiem, porozmawiamy sobie o sprzęcie, jak również o innych aspektach związanych z tą dziedziną. Natomiast motywem przewodnim całego spotkania są zrobotyzowane kamery PTZ. Dlatego jeżeli wiesz, czym są kamery PTZ, przyjdź i zobacz, jak jeszcze możesz je wykorzystać lepiej. Natomiast jeżeli pierwszy raz o nich słyszysz, przyjdź i odkryj ich możliwości. 29 czerwca jesteśmy na Uniwersytecie we Wrocławiu. 30 czerwca jesteśmy w Warszawie, uwaga, w Świątyni Opatrzności Bożej. Natomiast 1 lipca będziemy w Toruniu w Fundacji Tumult, która jest organizatorem festiwalu Camerimage. Zapraszam do zapisów, ilość miejsc jest ograniczona, możesz uczestniczyć również online, natomiast fajnie byłoby się spotkać w cztery oczy, wymienić doświadczeniami, skoro taka możliwość jest. Dlatego do zobaczenia.